W Szydłowcu mamy wielu utalentowanych artystów, w których warto inwestować. Dzisiaj porozmawiamy z jedną z nich, z Zuzą Gadowską. Paulina Ruzik, zapraszam do oglądania gościa sigutv. Naszym dzisiejszym gościem jest młoda artystka Zuza Gadowska.
Witam.
Mogłabyś nam opowiedzieć swoją przygodę związaną z muzyką i powiedzieć, jak ona długo już trwa?
Pochodzę z bardzo muzykalnej rodziny, przez to od najmłodszych lat miałam styczność z muzyką. Odkąd mama zapisała mnie do szkoły muzycznej na skrzypce, bardzo zaczęłam się tym interesować, co prawda bardzo też chciałam tam pójść. Potem doszedł fortepian w szkole, na którym już od 3 lat gram. Potem zaczęłam się interesować innymi instrumentami, takimi jak ukulele czy gitara. Po czym jak przyglądałam się coraz to bardziej mojemu tacie, który śpiewa, uznałam, że też <laughs> mogłabym spróbować. Przez to zapisałam się na lekcję wokalu.
Mhm.
I zanim właśnie się z tym pokazałam, chciałam poćwiczyć, prawda, żeby nie wychodzić jakby tak, no, nic nie potrafiąc. Jak się okazało, <laughs> dobrze mi to wychodzi.
Mhm. A co możesz powiedzieć o swoich rodzicach? Wspierają cię w dążeniu do celów?
Tak, bardzo. Mama zawsze woziła mnie do szkoły muzycznej, słuchała, jak gram na skrzypcach przez tyle lat. Gdy śpiewam, zawsze mi daje dobrych rad. Tata tak samo mnie wspiera, nawet czasem mnie uczy grać na niektórych <laughs> instrumentach, na których może. Więc
A powiedz nam, czym się aktualnie zajmujesz i poprzez co starasz się rozwijać swój talent.
aktualnie uczęszczam do szkoły muzycznej drugiego stopnia w Radomiu.
Mhm.
Bardzo się udzielam w Szydłowcu też w takich projektach jak w Zamku, teatr, różne takie rzeczy.
Mhm.
Próbuję też jak najwięcej pokazywać się na różnych konkursach, żeby mieć jak największe doświadczenie, jeśli chodzi o śpiewanie.
Mhm. Właśnie ostatnio było głośno o projekcie Scena Zamek dla Każdego. Wzięłaś w nim udział, prawda? Czy możesz nam coś o tym opowiedzieć?
Bardzo chciałam tam wystąpić jeszcze przed tym, jak śpiewałam.
Mhm.
No, na szczęście wystawili to drugi raz, zrobili ten konkurs i udało mi się, bo wygrałam.
I co możesz o tym powiedzieć? O swojej wygranej?
Bardzo fajny pomysł był z wygraną, ponieważ mam szansę wystawić recital swój własny, na którym będzie dużo fajnych rzeczy, tak mi się wydaje.
Mhm.
Zaproszę dużo gości i będzie dużo różnych gatunków muzycznych pokazanych.
Mhm. A co możesz nam powiedzieć o współpracy z zespołem IRA?
To była bardzo fajna współpraca. Mogłam popracować w studiu, zobaczyć, jak to jest, właśnie zobaczyć, jak to się nagrywa wszystko, wokal, skrzypce, bo też grałam tam na skrzypcach.
Mhm.
Bardzo fajnie.
Mhm. A jeżeli chodzi o Twoją przyszłość, to wiążesz ją z muzyką, czy masz również inne plany?
Jak najbardziej, z muzyką oczywiście, ale chciałabym też nie tylko na tym kończyć to listę moich zainteresowań, ponieważ interesuję się też wieloma rzeczami, na przykład gotowanie <laughs> i w ogóle trochę dziwne połączenie, ale...
Mhm. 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 Zuzie dziękuję za rozmowę i życzę wielu sukcesów. A Państwa zapraszam do oglądania kolejnych odcinków Gościa sigutv.